Patronko górników, męczennico święta, dzisiaj modlitwą hołd składamy Ci. O tych, co proszą o pomoc, pamiętaj, święta Barbaro, dopomóż im. Dopomóż tym, co odeszli w ciemność, co już na szychcie w niebie są dziś. Ochraniaj tych, co fedrują pod ziemią. Z czarnej głębiny pozwól im wyjść. Spraw, by ich niebo nie było tak czarne, niech światło nadziei im świeci. Spraw, by ich życie nie było ofiarne, niech zawsze wracają do dzieci. Dziś święto górników, tradycja stara, niech święta Barbara ich chroni. Zza czarnej chmury święta Barbara Szczyńść Boże mówi i czarne łzy roni.
Jesteśmy tutaj przed figurą świętej Barbary. Prosimy Cię, święta Barbaro, chroń górników od początku ich pracy aż do emerytury.
Ile zjazdów, tyle wyjazdów.
Szczęść Boże.